Dzień dobry, panny. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Dzisiaj prognoza na czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Odniosę się do komentarza, że za dużo astrologii, więc będę teraz tak, żeby wszyscy byli zadowoleni, to może będę mówiła o planetach, które mają na nas wpływ. E, nawet jeżeli kogoś to nie interesuje, w czasie czytań na nów i pełnię, a na tych miesięcznych, na, mies- na miesiące, to nie będę opowiadała. A propos planet, to zachęcam Ciebie, panno, żebyś zobaczyła znak zodiaku, jaki masz w ascendencie, w planetach osobistych, czy tam Wenus, w Księżycu, w, w Jowiszu. To da Ci po prostu szerszy pogląd na to. Link będzie w opisie filmu oczywiście, ale da Ci więcej informacji. Czasami jest tak, że bardziej rezonujemy z ascendentem niż tylko z naszym znakiem solarnym. Także zachęcam. Zobaczysz, jak jest u Ciebie, co tym razem zaiskrzy. To co, drogie panny, oczywiście dziękuję za, za Waszą obecność, yy, subskrypcje, lajki, komentarze. Zawsze czytam z wdzięcznością. No i cieszę się, że jesteście i że się tak pięknie kanał rozwija. Zaczynamy. Dla panien czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Praca, finanse. Królowa buław. Świetnie. Emocje, uczucia, sprawy miłosne, romantyczne. Gwiazda. Pff. Co robić? Dziewiątka mieczy jako co robić. Dobra. Czego nie robić, na czym się nie skupiać swojej uwagi? Dziesiątka kielichów. Mhm. I karta na miesiąc dla panien to dziewiątka monet. Podobnie, znaczy niepodobnie i głupiec. No właśnie, w spodzie mamy głupca. Powiem tak. To jest fantastyczna okazja, droga panno, żeby jeżeli coś chcesz zacząć od nowa, to zrób to w czerwcu. Żeby coś zacząć. Coś, na co do tej pory nie miałaś czasu, pieniędzy, chęci, możliwości. Co, co to jest u ciebie? I zacznij to robić. Choćby w najmniejszy sposób, choćby tylko myśląc intensywnie, zrobić sobie plan działania na papierze, zrobić właśnie jakiś taki scenariusz tego, co chcesz robić. A jeżeli możesz działać, to działaj. Jak lwom mówiłam, że to jest miesiąc stawiania na siebie, to u panien jest miesiąc stawiania na siebie. <laughs> <laughs> Droga panno, przyjrzyj się, czy ty żyjesz... Nie, inaczej, wróć. E, przyjrzyj się swojemu, swojemu życiu. Czy poświęcasz sobie wystarczającą uwagę? Czy wszyscy są ważniejsi wokół ciebie? Twój mężczyzna, twoja kobieta, twoje dzieci, twoi rodzice, twoja mama, twój tata, e, twoi znajomi, twoja przyjaciółka, e, nieprzyjaciółka, koledzy, praca, e, zarabianie, nie wiem, sprzątanie. E, gdzie ty jesteś w tym wszystkim? Czy mówisz do siebie, cześć panna w lustrze, fajnie wyglądasz dzisiaj, jesteś świetną babką, albo jesteś super fajnym mężczyzną, masz tyle do zaproponowania. Daj to światu, podziel się. I to jest wtedy, ani się nie poświęcasz, tylko się dzielisz z radością, bo masz tego dużo w nadmiarze, jesteś w spełnieniu. Dziewiątka monet to jest karta, która mówi właśnie o tym, żeby się skupić na sobie i na, na swoich własnych potrzebach. Czy z uważnością, czy twoje potrzeby, na przykład jesteś w relacji i czy twoje potrzeby, które masz, być, jak jesteś w tej relacji, są zaspokajane. I wtedy co powiedzieć? Powiedzieć partnerowi, że słuchaj, potrzebuję od ciebie wsparcia, przytulania, nie wiem, głaskania, masażu, czegoś. I wydaje mi się, że tego mam trochę za mało. Czy, czy jesteś w stanie mi dać więcej? Co ty na to? Co z tym zrobimy? I zapytać też jego, czy ja mu wystarczająco dużo daję. Bo przy tej karcie co robić? Dostrzegać zagrożenia różne, dostrzegać słabe strony różnych sytuacji, natomiast nie, nie wypychać ich na piedestał i nie zamartwiać się, tak? Masz coś, nie wiem, o właśnie, jesteś w tej randze, w tym, w tym na redukcji, jesteś, odchudzasz się. No i idzie jak idzie. To nie, nie skupiaj swojej uwagi na tym, że Boże, no odchudzam się już całe trzy dni. Przepraszam, specjalnie to powiedziałam, dobra. Ale tak niektórzy mają. Odchudzam się już miesiąc albo dwa miesiące i nie ma w zasadzie żadnych efektów. To nie skupiaj się i nie, i nie rezygnuj i nie porzucaj tego, tylko zastanów się, co ja robię źle w tej dziewiątce.
Coś, coś musi, no przecież coś, coś nie działa, no to poszukać tego, co ja y, robię źle. Rozumiecie? Na tej zasadzie, że jeżeli jest coś, nie wiem, czujesz się w związku niespełniona, albo związek kuleje, to czy według ciebie robisz wszystko w... dobrze, czy to jest tylko i wyłącznie wina tej drugiej strony? Nigdy, słuchajcie, nie ma tak, że tylko on, czy tylko ona jest winny. Jak się przyznasz samemu przed sobą, to nie musisz tego ogłaszać światu, ale jak się przyznasz samemu przed sobą, co ty spieprzyłeś w tej relacji, w tym związku albo w pracy, że masz tak, jak masz, to znajdziesz swoją prawdę. Ale to trzeba usiąść i powiedzieć, dobra, jestem gotowy, a nie, że pracodawca, teorie spiskowe, że świat stoi w opozycji do mnie i ja mam takiego pecha w życiu. No to jak tak będziesz mówić, to tak na pewno będzie. Samo spełniająca się przepowiednia. A propos pracy. Drogie panny, dobry czas na pokazanie się, co ja potrafię. To mówiłam o tym stawianiu na siebie. Że jestem kompetentnym pracownikiem, że jestem kreatywna, że, że dobrze pracuję, że mam na to siłę i chęć. To jest dobry czas na wyróżnianie się w pracy, na budowanie swojej pozycji królowej, na pokazywaniu swoich kompetencji. Bądź kompetentna, zaradna, yy, dobrze pracująca, wyrabia się ze swoimi obowiązkami, bądź zaangażowana i taka pełna, no, yy, zaangażowania, to jest dobre słowo. Chęci. Tak zrobię to oczywiście. Może do tej pory praca ci się twoja nie podobała, to zobacz dobre aspekty w swojej pracy. Bo na pytanie znajdź dziesięć negatywów, które w pracy ci się nie podobają, zrobisz tak i masz dwadzieścia nawet. A znajdź dziesięć pozytywnych rzeczy, które masz w pracy, to siedzisz i myślisz. No, to zróbcie sobie takie ćwiczonko energetyczno-życiowe. dziesięć rzeczy, które są pozytywne w pracy. I na tym skupiaj uwagę i buduj swoją, swoją pozycję na podstawie tych rzeczy.
Bądź działająca. To jest przede wszystkim yy, rada Tarota na czerwiec. Dużo pracuj, skupiaj swoją uwagę na pracy i na tym, co działa. Jak ty możesz podnieść swoją pozycję w swojej pracy. Przejdźmy do tych miłosnych, to zawsze ciekawe, pary. To, co już zaczęłam mówić, że zobaczcie, jak jesteście w związku, czy, no właśnie, czy wy jesteście niżej, od, że stawiacie swojego partnera wyżej. Co to znaczy? No nie wiem, wszystko robię to, co on chce, zgadzam się na wszystko, jestem cały czas dostępna, cały czas myślę, co on myśli, jak zareaguje, jak, czy mu się spodoba, czy mu się nie spodoba, yy, czy kochanie, gdzie pojedziemy na wakacje, gdzie chciałbyś pojechać. Taka, yy, taka tylko, że tylko on. A teraz może się zastanów, droga panno, yy, gdzie ja bym chciała pojechać na wakacje, yy, co ja bym chciała zrobić i razem z tym partnerem, a jest tu przy tych kartach, wychodzi, że pięknie będziecie mogli się dogadywać. I zadaj dla niektórych panien, które są w relacjach i to trudne pytanie, zadaj sobie szczerze sama ze sobą pytanie, czy na pewno chcę być w tym związku. Przy takim układzie. I jeszcze przy tym. Czy na pewno to, że jestem w tym związku, jest, to tego pragnę. I odpowiedz sobie na to pytanie, bez względu na to, czy jaka będzie odpowiedź. Czy, do, czy nie wiem, czy tak, czy nie. Bo to wtedy ty ze sama ze sobą będziesz szczera i możesz znaleźć dziesięć albo pięć albo trzy przyczyny, że zostajesz w tej relacji, albo y, po prostu zacząć zastanawiać się, żeby wyjść z tej relacji. To jest dla jakiejś części z Was, ale na pewno dla jakiejś. Nikt, może to jest nawet dla jednej osoby, która powinna to usłyszeć. Zadajcie sobie pytanie, po co ja jestem w tym związku? Dla wszystkich, a, dla par, u których jest wszystko ok, to poszukajcie wspólnych działań. Coś, co moglibyście zrobić razem. Czy Czy właśnie pójść na spacer, czy gdzieś pojechać, czy, czy yy, nie wiem, oboje lubicie chodzić po górach, to przejść się, pojechać na, na weekend, czy przejść, przejść się na spacer w góry. Yy, Coś, co by was łączyło, nie rozdzielało. Nie wiem, on jest, ty jesteś porannym ptaszkiem, a on jest sową. To znajdźcie taki moment, że oboje jesteście aktywni i coś razem zróbcie, ugotujcie, pośmiejcie się, obejrzyjcie film, cokolwiek tam wam przyjdzie do głowy, ale żeby robić to razem. Taka jest rada tutaj y, kart Tarota i odnajdywać przyjemność przebywania ze sobą. Przyjemność. I takie lubię mojego mężczyznę albo lubię moją dziewczynę. Ona jest fajna. Lubię przy niej być. Tą energię pielęgnujcie. Lubię, jak się śmieje, jak jest roześmiana czy roześmiany. On sprawia, że się uśmiecham. Ona ma tyle w sobie życia, energii i ja się tym karmię. Mnie to też napędza do działania. O takie tam zależności sobie pozadawajcie takie pytania. Hmm? I to lubię. Bardzo ważne. Single, singielki. No ja tutaj widzę, niektóre singielki to tylko mówią, że chciałyby być, niektórzy single, bo to bez względu na to, czy mężczyźni, czy kobiety. Niektórzy z Was tylko mówią, że fajnie by było być z kimś i to jest chyba nawet prawda, tylko nie macie tak naprawdę takich chęci, bo Wam jest dobrze tak, jak jest. A już mieszkać razem, o Boże! <laughs> Więc umawiajcie się na randki i szukajcie tej drugiej osoby do kochania. Nikt nie każe wam zaraz zamieszkać razem. Zobaczcie, jak się z tym czujecie. Jaka jest prawda twoja? Czy na, chcę być z kimś, bo tak wypada, bo tak jest przyjęte, bo wszystkie mają, a ja nie mam i co jest we mnie nie tak? O, to też można przy tej dziewiątce mieczy zobaczyć. Dlaczego ja, co mam w sobie takiego, że ci mężczyźni albo przychodzą, albo w ogóle nie przychodzą, albo są na chwilę i odchodzą. To znaczy, że jest jakiś temat do przepracowania u ciebie. I to idź na terapię, do terapeuty, do psychologa, do tarocistki. Ona ma swoje narzędzia, już to mówiłam, a ja mam swoje narzędzia i będziemy tego szukać, co to jest. Albo dlaczego masz ciągle ten sam typ mężczyzny, nie? Który cię na przykład rani.
To trzeba poszukać u siebie. Ci, którzy chcecie mieć, tylko jakoś tak nie wychodzi, spotkać tą drugą osobę, to w tym czerwcu będzie Wam wychodziło przy gwieździe. Tylko musicie podjąć kroki, działania do tego. Założyć yy, ten na portalu randkowym profil, zacząć być aktywny. Mówiłam to u lwów, bo ostatnio była klientka i się pytała, i, że jest nowa w mieście i nikogo praktycznie nie zna i gdzie ona by mogła spotkać jakichś fajnych ludzi, do, żeby w ogóle mieć jakichś znajomych. I wyszła nam piękna karta i, e, i to jest świetny pomysł. W grupach, na przykład na Facebooku, ja mówię, wiesz co, poszukaj w grupie na Facebooku, na przykład ty lubisz koty, to osoby, które lubią koty i zapisz się do tej grupy, albo osoby, które lubią chodzić właśnie po górach, albo które gotują. I tam, tam spotkasz jakiekolwiek osoby, żeby się nie czuć, bo zmieniła pracę i przyjechała sama z walizkami i, i jak ma znaleźć sobie jakiś krąg przyjaciół, bo się czuje, no, sama, sam, samotna, tak? <laughs> Ale nie w tym romantycznym aspekcie, tylko po prostu do ludzi, z którymi mogłaby pójść do kina czy napić się kawy. Więc naj-, po, jeż, drogi singlu, szukaj właśnie, tam też szukaj swojej tej drugiej połówki, bo może spotkasz kogoś bardzo ciekawego dla siebie. Czym się interesujesz i znajdź sobie taką grupę. Ale bądź aktywny, zacznij coś robić, bo czego nie robić? Nie marzyć. To znaczy marzyć, ale wiecie tak. Och, wieczór jest już, a ja tak by było fajnie mieć chłopaka albo mieć dziewczynę. I tyle. I już. No i oglądasz filmy romantyczne, popłaczesz się, powzruszasz. Ale nie ma działania, nie idzie za tym działanie. Także temu się przyglądnijcie, drogie panny. Jeszcze jest, yy, jak masz tą swoją checklistę, dzisiaj dużo pisania, <laughs> to, bo my wszyscy chcemy, żeby był, dziewczyny, żeby był przystojny, zamożny, hojny, przy, wysoki, miał dobrą, dużo pracował, miał dobrą pracę, fajnie zarabiał, ale miał dużo czasu dla mnie i ze mną spędzał i żeby mnie kochał i że ta lista się ciągnie. A na drugiej liście napisz sobie, jakie cechy są dla mnie do zaakceptowania w tym mężczyźnie. Co jestem w stanie zaakceptować, a na co w ogóle totalnie nie ma zgody.
I, i tego się trzymaj. I z tą listą umawiaj się na, na, na spotkania, na randkowanie. Tu jest jeszcze taki malutki, wrócę do par na sekundę. Uwaga, drogie pary, jeżeli jesteś w parach, to dbajcie o te swoje relacje, bo jeżeli myślisz, już go złowiłam, czy już ją mam, to jeżeli nie będziesz no, pielęgnował tej, tej relacji, to, yy, to się pokomplikuje. To nagle stracicie, może nie nagle, ale będzie ta relacja zjeżdżała po prostu w dół. Tak jak dbamy o kwiaty, bo trzeba je podlewać, przesadzać, sypać tam jakieś nawozy, coś, to tak samo zadbajcie o, o swoje relacje, ale również relacje towarzyskie. Zadzwoń do swoich przyjaciół, znajomych, umówcie się gdzieś, zaproś ich do siebie, zadzwoń się, przypomnij. Cześć, co u ciebie, jak się masz, tak ostatnio myślałem o tobie albo myślałam. I to, bo jak nie dbamy o nasze wzajemności bycia z przyjaciółmi, w, również w związkach, to potem to się gdzieś rozmija, roz, rozlewa ta energia i, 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 no i się kończą te relacje. Więc tutaj uwaga e, na ten, na ten temat. Czy ja mam coś jeszcze dla panien? Single, singielki, więc kończąc, chodźcie na te randki i ruszcie tyłek. Bądźcie aktywne, czy w internecie, czy to, to też u lwów darmowe porady. Jeżeli przyciągasz do swoich, e, na swoim, do, na swoim profilu mężczyzn, którzy ci propo, proponują tylko spotkania na seks, to zobacz, jakie masz zdjęcie, bo zdjęcie i opis muszą być spójne. Mają przedstawiać ciebie, jaką jesteś osobą. A ty masz na przykład dekolt do, do, do pasa, nogę wystawioną i, i się dziwisz, że, a piszesz, że jesteś romantyczką i marzysz o wielkiej miłości, a że faceci piszą, męż, przepraszam, mężczyźni piszą do ciebie, y, umów się ze mną na jedno małe rendezvous. Zobaczcie, jak macie zrobione i panowie, i panie. A jeżeli masz na zdjęciu, nie wiem, takie biznesowe jakieś zdjęcie bardzo formalne, a opisujesz właśnie, że jesteś romantyczką kochającą naturę i uwielbiającą spędzać czas w górach, to to też nie jest spójne i wtedy też ludzie nie będą do ciebie pisali. Darmowe porady, jak zrobić profil. Może o tym filmik zrobić. <laughs> Bo ja dziewczynom zmieniam profile.
Także, drogie panny, no, yy, życzę Wam wspaniałego czerwca w działaniu, w, w skupianiu się na tym, co jest, y, co jest fajne, co, co mnie wspiera, co mi pomaga, nie na szukaniu wad w swoim życiu, tylko na szukaniu zalet. Zarówno w partnerze, znajomych, w świecie, życiu, pracy, y, miłości, poglądach. Szukaj tego, co Cię wspiera, droga panno. Buziaczki, pozdrawiam serdecznie, komentujcie, lajkujcie. A jak nie wiesz, co napisać w komentarzu, to napisz słowo ja. <laughs> Buziaki, pa!